Tutaj mamy oczywiście pytania na czacie od osób, które zapewne nie doczytały wiadomości od półredaktora, że no jest w tej chwili na urlopie, można powiedzieć, że macierzyńskim. Ma gromadkę zwierzaków. Teraz będzie się ta gromadka jeszcze powiększała, dlatego poprosił o jakiś czas urlopu. I miejmy nadzieję, że do nas wróci jak najszybciej, zadowolony, szczęśliwy, że wszystko będzie ok. A ja będę kontynuował historię. Mm. Tu piosenkę, te piosenki niektóre to nie tylko ja wybierałem, muszę się przyznać. Pomogła mi również moja siostra Agata, która również jest fanem kraju, naszego, naszych południowych sąsiadów, która mi również najbliższy kawałek podrzuciła. Zobaczymy. Redaktor, mam nadzieję, że nie będzie za mocno oponował, że tematyka jest muzyczna jest nieco inna. Chodzi oczywiście o Czechy. Czechy, które, które miałem okazję zacząć zwiedzać podczas studiów, gdyż mieszkałem całkiem niedaleko, piętnaście kilometrów do granicy czeskiej. Zmusza do tego, żeby zajrzeć tam, czasem się napić piwka, czasem porozmawiać z lokalnymi osobami. Powiem szczerze, że ten ich język jest niesamowity. I tutaj też oczywiście mm, piosenka z pozdrowieniami dla siostry i dla innych fanów również tych zwierzaków. Miejmy nadzieję, że YouTube tym razem nie poprzeszkadza aż do końca.